Ostatnie dni aktu, czyli trzeba wbić swojego peak rangi, czyli muszę wbić Immortala 2. Zostało już mało czasu do końca aktu, a startuję z Ascendanta 1. Właśnie teraz jak to oglądasz, to jest stream na Twitchu lub zaraz będzie z testowania postaci, więc zapraszam. Na punkty kanału możecie odebrać skinka i otworzyłem swojego Discorda. Zapraszam każdego. Forsują, forsują!
Omen 1 HP.
Nie podglądaj.
No musi być ktoś od mida. Chyba jest.
Under.
Heaven, under heaven.
1 HP. No smoke.
Ale bestia anty-jet.
Mid one.
Nie podglądaj.
Free mid.
Jet po głowie jest.
Aha, jest, idę tam za tobą.
80 jetka, 22 Reina.
Widzę wroga na B.
Nie wiem. No, przynajmniej zafragowałeś.
I wygrywamy to. Wygraliśmy.
Omen 1 HP.
Lane, lane.
Jest.
Idę od shorta.
Spike podłożony.
On jest gen cały czas?
Bo gdzieś tepnął.
Under.
Under chyba tepnął.
Nice. Ja to widzę takie typowe carry.
No carry jest troszeczkę to dzisiaj. Ja sobie piknę maina teraz. Bo z tym fantomem może być problem trochę, myślę.
Sobie.
Wróg zabity.
Unlucky.
Wszyscy tam są.
100 dostał.
Aj.
Nie wiem, po co ja mu w łeb chcę celować. Mogę po prostu w niego spamić. Gdybym teraz zabił tego Chambera, byśmy to wygrali. Jeszcze ten Jor to jest Turek. Nie, przecież oni powinni mieć blokadę na granie w tą grę dożywotnio.
5.
Został jeden wróg.
Co oni próbują? Co oni próbują na mnie grać?
Idealnie.
Loma na pikniku. Jeszcze?
40, ona uciekła do tyłu.
Został jeden wróg.
Ja nie wiem, gdzie on jest. Ostrzegam, nie?
Sadzie chyba go słyszałem.
Idę od B-maina.
Blokuję wizję.
Nice. Wszędzie mógł się tepnąć. A on skancelował. A ty już kurwa dojechałeś.
Oj, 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 dwóch nam idzie. Tu mid, tu mid. I drugiej połowy nie będę wam pokazywał, bo nie ma po co. Dosłownie przegraliśmy prawie wszystkie rundy. Wygraliśmy chyba tylko dwie. I ja zrobiłem tylko jednego fraga w tej połowie i to w ostatniej rundzie, gdzie w pierwszej połowie miałem staty 17-7 na koniec. Mecz numer 2, niestety przegrany prawie do zera i to nie przez nas, nie przeze mnie, tylko trafiliśmy Brimstone'a do teamu, który z niewiadomych przyczyn grał właśnie tak, jak zaraz zobaczycie. Nie wiem, czy to było kupione konto, czy on specjalnie trollował, no nie wiadomo kurwa co, ale dosłownie nie dało się grać i meczyk będzie przegrany do 3 chyba, albo do 4. Nie pamiętam, nieważne, nie chcę tego meczu w ogóle pamiętać. Jedyne, co mogę wam powiedzieć, to zreportujcie tego Brimstone'a, żeby dostał perma i żeby już nigdy więcej w tą grę nie zagrał.
Leci. My mamy wszyscy nejda, Michał.
Ej, dwóch heaven.
Kurde, no chciałem przejść.
Nice. Ale patologiczna runda to była bardzo.
Było smoke, się było.
Taka niepewna.
Dawaj go. Nice.
Nie, w backside.
Minus 100 neon. No bo dałem 100 kurwa, no nic mu nie daliście dosłownie.
Ja wiedziałem, że gościu bejtował pod tą neon.
Ej, jest smoku! Oczywiście ja muszę zawsze ginąć w takiej sytuacji.
Jest tu.
Zawsze ja!
Jest blisko prawo, kurwa.
W lewo jeszcze mi kliknął.
Nie daje Breach nic. Nic, nie dał Aftershocka na to prawo, nie dał.
Nie, to jest słaby plan.
Go, go, go.
Jeszcze jeden jest CT.
Dostałem tap, od razu sobie dwa tapy, no nie wiem, no nic nie mogę zrobić w tym meczu.
Go B, go B, go.
Ale mu dałem.
Nie idź mi tam, chodź.
Jest tu! Do lewej!
A czemu tu nikt nie idzie z nami?
Pierdziele.
BRB. Come.
I chuj, no nienawidzę tej gry. Nienawidzę całym sercem, kurwa!
Wycoverujcie mnie też trochę.
What?
Jest, w sajcie, w sajcie.
Backside.
Side, side.
Jest właśnie. CT.
Chyba zostali tym.
Ej, no nie wiem, co się dzieje, no ja tak źle gram.
Ah, fucking cunt, man.
Jakbyś się wycofał. O, i plecy!
No co to jest za wall? No Jezus! Co to jest? CT jest.
One mid.
Mój ult nie jest gotowy.
Aha.
Po co to będzie lepiej? W ogóle oni wygrali 5 rund po defie, teraz to zobaczyłem, nie?
A.
Too late.
Rotują za.
Nice.
Let's come B, let's come B. I flash.
Ta, i ciebie, i ciebie.
Breach ma znowu full util jak coś.
Check market.
Nie jest kurwa
Albo uciekł już na mida.
Nice.
ma smoka i nie da nigdzie smoka? Czemu on nie zesmokuje?
On był dobry.
Kurwa no. Bym przeżył, gdyby zasmokował to.
Rozwalają walla
Aha, on jest do lewej.
No, a zboostował.
Nie, ja nie wiem, jak ta mapa działa, kurwa, no przepraszam, no nie wiem, nie wiedziałem, że tak się da nawet.
Po headzie Sage. Sage low, mega low, mega low last.
Mogę dać walla.
Nice.
Nie blokuj mnie, Solonik, bo już kolejny raz mnie blokujesz, albo mi się pojebało.
Ale od razu refrag. Kurwa, jak stanął. Nice.
Wiem.
Może go na czas użyć.
No i chuj, zginął Breach. Było idealnie, wszystko było dobrze. Nie, no i ginie. Free runda, przegrana.
To ja tam nie pikuję. A tam jest.
Nie pikuj.
80 rzotka.
Oczywiście, jak zawsze.
14, no co.
Forsują, forsują!
Ale masz są jakiegoś darta mocnego. No to sforsowali w chuj.
I plant for long. A intro.
Ale jestem one tapa.
A.
Nie wiem no. No, kreatywne.
Swojstwowała jednego smoku.
Jest do prawej. No i chuj.
Trzeci garaż.
Jezu, oni zrotowali do kurwa, z B.
Sorry, że puszczam.
Czekamy.
Został jeden
Nice. No i kurwa, niech leży.
Nice, brawo.
Wiesz, że on stał, tutaj stał, tu się skampił.
To tak mi się <laughs> właśnie wydawało, że ktoś tam tupta.
Przyjść, no nie dostał nic.
Ale Reina.
Pomocy, pomocy!
No na respie sobie już stoi.
Wow, ale kurwa zgranie. Nice.
Nice, brawo, Michał.
O, już wiem czemu. Plantują. Raczej dwóch long. O, nieważne. On będzie ultował.
Kurwa. <laughs> Haha, wreszcie mogę być taki jak, tacy jak oni.
Rundę po defie.
No. My są ostatni, nie? Ale dobra, przynajmniej 20.
Oj kurwa, od shorta jest.
I under heaven.
No i przegramy to. No jest tutaj chyba, tak? Czy nie? Nie. O, jest.
Zabawić? Proszę bardzo.
Nice. Bo jak nic nam pójdą CT.
Jest main.
Wszyscy?
No, kurwa.
140 rzadka.
No widzi mnie, bo jest słodki tutaj.
Musi być.
Ja go nie widziałam! Ale jumpscare, chłopie. CT, CT. I main, main, main.
Main.
Schowaj się może, bo nas mało.
Go B, go B, go B.
Został jeden gracz.
No to przegra jeszcze.
Widział go chyba.
Oj Boże, no! Się z nim nie wznić.
Jest tu?
Jest. Ma Aresa. Nasz, ładnie.
Come back, come back.
Nice.
Ja bym chciał broń znaleźć jakąś, nie? No bo sowa nie zabił w plecy, chopa nam idzie z Odyna. On to z pompą, nie, niech ten smogo padnie, nie, nie.
Smoki. No właśnie.
To no. Ale ISO. A wystarczy dron, no, ale jest dron, jest wszystko, bo on musi line pika rzucić przecież na trapki. Tyle i poszło cały plan, bo ja miałem ulti, ja bym wchodził, no.
Nie sprawdzi prawo, nie sprawdzi prawo.
Go left and
Oj, super. No i super.
last up.
Ta wupka, to było to.
Jest na szorcie.
To wszystko.
No.
Bo dosłownie, bo te trzy pierwsze rundy były po prostu unlucky.
No jest MVP.
Jeszcze jeden tu gdzieś jest. Leży. O,
No zabili mnie, bo widział. Bo nie mamy smoków.
ja mam. Movementem ogrywam. Nice.
Jest CT.
No, stona może mieć. Nice, miał. Wow.
Okno, garaż, garaż.
Nie ma.
Nie ma.
Jak wcześniej, nie.
30. Backside, nie ma.
Spike leży na C.
Ja tak na farcie w ogóle, że za dwóch zabiłem tutaj.
Double doors, garaż.
Do lewej za ścianką nie widziałem oni. Musimy grać kontrolę mapy, bo oni puszują jak jebnie.
Ale ma tutaj.
Tego. Wyjdziecie? C?
Kurwa, jaki timing!
Smokes, please!
Cisza, Soloni.
On idę. No wyszedł mi!
Został jeden wróg.
50 omen.
Został jeden wróg.
Jeszcze jeden. No. Wiedziałem, że nie pójdą do tego. Jest.
Został jeden wróg.
Proszę. Co on robi?
Został jeden gracz.
Robi?
Jest są C coś. Strzelają C.
Ja się...
Nice. I wszystko będzie. Oj.
Wbijają?
Ja flesza mam.
Tepnął gdzieś omen.
Zabity, nie żyje.
A, mi też dała heada. Chyba.
Nie mów tak. Nice.
I wchodzące, wchodzące!
Zostało 30 sekund.
No nie, o nie!
Niech jednego.
<laughs>
Szybki retake solonie.
Że jest...
Plantowała i nasza Sage mu nie trafiła w głowę dwa razy.
Nice.
Nice, bro!
Za mną. Dobra, ja jadę. Trudno. Z dubli, z dubli. Jeszcze musiałem zabić Killjoy, żeby nie miał nade'ów. Dwóch, jeszcze jeden double. Heaven, heaven. Ja bym zabił ją szybciej.
Nice.
Patrzę lewo. Masz molly. Nice, ważne. Jeszcze jeden w sajcie gdzieś. Nice, ważne. Dwóch.
Heaven.
I CT wyszedł, wyszedł CT.
Jakbyś człowieku to widział, to oni taką parę olimpiadę odjebali na mnie.
No bo nie słyszę nic sam. Jest, ważne.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Do tyłu, do tyłu, już do tyłu, do tyłu.
Został jeden gracz.
Szybko masz!
To są jakieś żarty?
Nice!
Nice!
Zaraz plus 14 mi da, nie?
<laughs>
Nie no, dać mi team MVP.
Jest, Michał,
Tak
Jest,
jest!
jest, awans.
Michał!
Ej, dostałem 18 punktów za ten mecz.